Hello, hello, tu DJ Kolar, Kolar, tak? Owszem, Kolar, Kolar. A to kolejny, trzeci już odcinek naszego Tibijczyka Mate Serok. <coughs> Sorry, Stokso. O, to jest koleś. Ty, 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 imperatorze, tyś mnie zawsze straszył. Nie no, i mu napiszę i będzie miał. Ale zwal się, Boże, nic takiego jak ja. On mnie kiedyś wystraszył. Naprawdę myślałem, że mnie dednie. Bo z niego taki głupek jest. Okej. Chodźmy tutaj. Czemu tutaj, tak? No, muszę się ciekawić, czemu tutaj. Idziemy na MW. Idziemy na MW. Kurde, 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 no Jezu, kurde. Ja chcę wejść. Ja chcę wejść. Czemu ja nie chcę wejść? Nie możesz tego użyć. Nie, ja tam chcę wejść. Tam wejdę. Ja tam wejdę. Nie no, o, weszłem. Okej, wchodzę. Nie pytajcie się mnie takich stworów. <coughs> Dobra. I tu właśnie macie expić. I czemu tutaj, tak? Nie dokończyłem zdania. Tutaj dlatego, dzisiaj wam pokażę w tym odcinku, bo muszę wam pokazać, jak się idzie expić. Życie! I naciskasz, naciskasz, mało życia, mało życia, ładujesz sobie życie i naciskasz. I doładujesz i naciskasz na atak. Czemu tutaj? Chcę przejść całe kółko i wam pokazać, jak to mniej więcej ten MW wygląda. Ta arena, powiedzmy. Powiedzmy, że to jest taka arena walki. Tutaj to tak właśnie wygląda. Jak ktoś ma od razu 15k i tu chce wejść, nie wchodźcie aż tak daleko, bo was dedno, mają was na jednego hita, na 5 hitów. A hit to jest takie coś, że może 5 razy cię walną i już po tobie. No, to jest hit. A takie 5 hitów to jeden, nawet i mniej, to jest dużo. Tak to właśnie mniej więcej wygląda. I jakby się expić o 15k, to możecie sami, ale potrzebujecie tą rosę, tą tarczę i te boty. Jak tych botów, z tych króliczki będziecie mieć, to musicie tu expić, a jest kolesiem, który będzie się osłaniał. Ja botów nie miałem na początku, bo nikt nie chciał ze mną questa zrobić. Potem się tam się zgłosili za coś, za coś.
No i potem sam sobie expiłem do 30k, a nie, do 15k, bo <coughs> sorry, bo tu się wchodzi od 1600 chyba. 1k 600. Potem tutaj. No tak, tak mi się zdaje. I tutaj 15k, a potem na krabusy. I musicie mieć te buty, nie będziecie mieć tych butów, przykro mi, no ale niestety będziecie mieć przerąbane i to bardzo przerąbane. O, jest jakieś wakse. On ma level, o Boże, rebony aż 3. Więc nie fikajcie mu, bo ma 3 rebony, to on musi grać przynajmniej na tym serwerze 5 lat. To fawe jest, to jest fawe. Okej. Jak poznacie, że w przyszłych odcinkach będę inny głos, czyli że mam kata i kaszel. Więc po tym nie mówcie, to ty oszukiwany jesteś. Ktoś cię kryje, tak? Nieprawda. Nikt mnie nie kryje. Okej, to w tym odcinku to raczej będzie koniec. To był najkrótszy odcinek. To chyba myślę, że to będzie najkrótszy. Nara, cześć, do zobaczenia. Spotkamy się jeszcze. Nara.